Łamanie głowy nad całkami to już nie te czasy. Dziś matematyka może być lekka i przyjemna. Świadczą o tym wypowiedzi tegorocznych maturzystów, którzy we wtorek 8 maja zdawali maturę właśnie z królowej nauk ścisłych, tyle że na poziomie podstawowym. Powiedzcie, czy był stres przed maturą z matematyki?
Nie. W ogóle.
Nie bałyście się? Czy znaczy świadczy to o tym, że co poziom był w miarę niski? Tego...
Znaczy, mi się wydaje, że chodzi o to, bo dużo pracowałyśmy przez te 3 lata i dlatego może nie było stresu. Wszystko było jasno wytłumaczone.
Po prostu to, co już umiałyśmy, no to po prostu napisałyśmy i nic już nie zmienimy teraz w tym momencie.
Właśnie. Tak.
Już 30 minut przed końcem egzaminu przed budynkiem pierwszego LO zauważyliśmy rozluźnionego maturzystę. Z egzaminu wyszedł jako pierwszy. Wyszedłeś jako pierwszy z egzaminu maturalnego z matematyki. Czy to oznacza, że ona była tak prosta, że zrobiłeś to błyskawicznie?
Nie no, w pierwszej ławce siedziałem, to bliżej do nauczyciela miałem, żeby oddać.
A jak oceniasz tegoroczny poziom matury?
Do zdania. Wydaje mi się, że w zeszłym roku była trochę trudniejsza.
Czyli jak rozwiązywaliście testy, to miałeś możliwość porównać te testy sprzed roku i tegoroczne na podstawie matury, którą przed chwilą pisałeś.
No oczywiście, tak w ramach przygotowań zeszłoroczne trzeba było robić.
Matematyka na poziomie podstawowym to pryszcz w porównaniu z tym, co czeka maturzystów dziś.
Matematyka rozszerzona, potem fizyka rozszerzona.
Czyli oscylujesz w tych kierunkach bardzo ścisłych.
No tak na polibudę planuję się dostać.
Po egzaminie dziewczęta wymieniały między sobą wyniki. Potwierdziły się właściwie wybrane odpowiedzi. Dla większości abiturientów matura z królowej nauk nie była taka zła. A jak byście oceniły w ogóle poziom tej matury z matematyki? Jak robiłyście testy z poprzednich lat i teraz, to jak to wygląda?
Względny był. Porównywalny poziom, ale no wydawało nam się, że była w miarę prosta ta matura.
Wydaje mi się, że... Ale trudniejsze niż w tamtym roku, tak, takie mam wrażenie.
Zobaczymy.
Że trudniejsze.
No też zależy, jakie kto zadania preferuje.
Łatwiejsze znaczy, o, bo łatwiejsze.
Czyli co, nawet umysł humanistyczny mógłby sobie poradzić z tą podstawową matematyką.
Oczywiście. Oczywiście, jestem przykładem tego.
Myślimy, że tak, zdać miała matematyczny umysł, aczkolwiek no na 30% to nie było chyba ciężko zdobyć tych 15 punktów.
Koleżanka chyba bardziej umysł ścisły. Tak.
A słuchajcie, powiedzcie, czego się najbardziej obawiacie? Który przedmiot no, może wam sprawić największą trudność w tej maturze?
No ja myślę, że rozszerzona matematyka, która czeka mnie jutro.
A ja chyba rozszerzona geografia.
Jednak to już będzie poziom wyższy.
To związane jest oczywiście z kierunkami, na które startujecie.
No tak, tak, tak.
Tak.
Możemy się dowiedzieć, na jakie kierunki?
Znaczy ja tak ogólnie pedagogika lub psychologia. W różnych miastach.
No a ja meteorologia, taki to specyficzny kierunek.
O, to bardzo ciekawe i chyba dość modny. Można powiedzieć, że jakiś taki trend się powoli robi na meteorologów.
No miejmy nadzieję, że nie, to będę miała wtedy łatwiej się dostać.
A potrafisz przewidzieć, no nie powiem pogodę, ale wyniki swojej matury?
<laughs> Mam nadzieję, że będą takie, jaka dzisiejsza pogoda. <laughs>
Do tegorocznej matury przystąpiło ponad 700 uczniów z 5 szkół. Matura rozpoczęła się w piątek, 4 maja, od egzaminu z języka polskiego. Kilka godzin później maturzystów czekał egzamin z wiedzy o tańcu w zakresie podstawowym i rozszerzonym. W kolejnych dniach uczniowie zmierzą się z matematyką na rozszerzonym poziomie oraz językiem obcym.